dziewiętnaście plus. Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu? Posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus.
Patrzcie, to się nazywa schyłkowe dogorywanie. Moja impreza urodzinowa z pubu Oskara przeniosła się do nas i było naprawdę super. No ale niektórzy <laughs> chyba mocno przesadzili. O, so cute. No ja niestety nie mogłam się wyspać. Jestem umówiona w ośrodku socjoterapii na warsztaty filmowe. Kto mnie zna i ogląda mojego bloga, wie, że się nie poddaję i udowodnię tym opornym dzieciakom, że będą z nich ludzie. O, to pewnie Lena. Zapomniałam wam powiedzieć, że nie wróciła do domu na noc. Mówiła, że idzie na spacer. No ja już ją wypytam, jak było na tym spacerze. No jak tam?
Yy, dobrze, że masz kurtkę, bo naprawdę zrobiło się bardzo zimno.
No mam, mamusiu, mam, ale powiedz mi, jak tam twój przystojny doktorant. Coś długo spacerowaliście?
Było miło.
Miło? Tylko?
Dobra, było bardzo miło. To jest chyba to, czego potrzebowałam.
Super. Wiesz co, naprawdę nie spodziewałam się, że Oskar narobi takiego bydła.
Dobra, Mela, nie chcę w ogóle o tym gadać. Ty mów, co ty robisz o tej porze już ubrana. Lunatykujesz?
Nie no, umówiłam się z tą dyrektorką z ośrodka socjoterapii na te warsztaty filmowe. Muszę lecieć.
Ty to masz siłę, przecież te dzieciaki naprawdę ostatnio dały ci w kość.
Nie znasz mnie?
Jasne. Dobra, no to nic, do zobaczenia wieczorem.
Lenka, tylko powiedz mi prawdę. Naprawdę nie martwisz się Oskarem?
Nie znasz mnie? Dam radę, serio. Leć, bo się spóźnisz.
Pa!
Pa. O Jesus. No, ładny bajzel.
Cześć, Lenka.
Cześć, ja chyba zrobię wam kawę, ale w takiej mega ilości.
Tak, tak.
I co to jest? Wyłączcie to. Ej, złaź ze mnie.
To jest Irka!
O Boże, wyłączcie to!
Irek, odbierz ten telefon. Ej, wstawaj!
O ludzie. Dziś klubie, dziś klubie będzie ej, kocico, dotykaj mnie.
Irek! Masz to jakiś obcy numer do ciebie dzwoni.
Dotykaj mnie na dole.
Zamknij się, durniu, i odbierz ten telefon.
O.
Ha, halo.
Yy.
Co? Przecież miałeś być w Ameryce Południowej, co ty? Jak mam przyjechać?
Kawy?
No, dobra, no, to, no, to odzwonię, no.
O, tak.
Ej, ludzie! Czy mi się właśnie śniło, czy, czy do mnie Kamil zadzwonił?
Mela, masz mleko?
Kamil?
Jaki Kamil? Nasz Kamil?
No ten Kamil, co z tobą chodził, zaciążył z Lucy, generalnie z dupkiem. No ten nasz Kamil.
Co, ale po co on do ciebie dzwonił? Czego chce?
Kurde, powiedział, że, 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 że jest w szpitalu w Krakowie.
W jakim szpitalu? Co mu się stało?
No, stwierdził, że miał wypadek i że, no, poważna sprawa, że, żebyśmy przyjechali do niego.
Chyba mu się po tym wypadku w głowie poprzewracało.
Z tego, co mi się wydaje, to... To jak ostatnio był, to mówił Lucy, że życzy jej, żeby poroniła, także niech spada na drzewo.
No dokładnie, ja się do tego pajaca też na pewno nie zbliżę. I ty też do niego nie pojedziesz.
A to kiedy, kochanie, ty mi będziesz mówić, co mam robić?
Od kiedy wiem, że mam rację, okej? Serio chcesz się widzieć z tym pajacem?
Słuchaj, dziewczyno, nic ci do tego, a jestem mężczyzną i robię, co chcę.
Mm, dobra, mężczyzna.
Po jaką cholerę w ogóle?
Właśnie.
Słuchajcie, na razie no, nic nie wiem. No, na razie nic nie wiem.
Dobra, dobra, idź sobie do tego swojego Kamilka i po prostu już mi się nie pokazuj na oczy. I tak już mi dawno udowodniłeś, że jesteś głupi, idiota.
Jezu, dobra.
Słuchajcie, posz... weźcie ją, narzućcie jakiś kruszony lód na nią, bo się kobieta zagotuje tu jeszcze.
Wyjdź.
No.
Wyjdź stąd.
Na razie.
Julcia, kawy? Tak, poproszę.
Mela postanowiła, że poprowadzi warsztaty filmowe w ośrodku dla trudnej młodzieży.
O, cześć. Masz zajęcia?
Nie zraziła się tym, że wychowankowie żartowali z niej i wygłupiali się.
Ledwo wstałem po imprezie, wiesz, siedzieliśmy do późna z chłopakami.
W ośrodku pracuje też Bruno Wasiak, który już dawno wpadł Meli w oko.
Super było, naprawdę gracie kosmicznie.
Ona mu zresztą też.
To jedna z lepszych urodzin, jakie miałam.
Dzięki. Tylko Oskar coś odwalał, o co mu chodziło?
A Oskar po prostu taki jest, zresztą nieważne. Naprawdę bardzo ci dziękuję za wczorajszy koncert.
To może jakiś buziak w nagrodę?
A niech będzie.
U, nasza pani od filmów.
Ma pan dobry gust, pani Melania jest mega dobrą dupą.
Dzięki, że zapamiętałeś moje imię, ale się zachowuj. Widzimy się na warsztatach.
Dzisiaj?
Tu pani jeszcze nie zrezygnowała?
Ja? Skąd? Ja nigdy nie zrezygnuję.
<laughs> To zajebiście. Lecę powiedzieć reszcie, że się pani nas nie wypięła. Chodź.
Widziałeś? Oni naprawdę coś chcą ze mną zrobić. Ucieszyli się, że przyszłam.
No tak, tylko uważaj na nich.
Dobra, chodź Bruno, bo muszę pogadać z dyrektorką.
Co robić wieczorem?
A co?
Może skoczymy na jakieś piwko z okazji kaca?
A że ty i ja?
No co, zrobimy sobie poprawiny.
<laughs> Nie wiem.
No weź, no. Zgódź się. Nie bądź tak.
Mówiłem wam, że na nią leci.
Ale zaiskrzyła w biurze.
Dobra, wyłazić stamtąd.
Koniec przedstawienia? Nie pocałował jej pan.
Spokój.
O, jesteście całą grupą, super. To co, dzisiaj też będziemy kręcić film? Tak, poczekajcie na mnie w świetlicy, ja tylko skoczę do dyrektorki. Zresztą Ula zaraz przyjdzie i się widzimy.
Nie możemy się doczekać.
Ja do ciebie później wpadnę, okej?
Okej.
No, dzień dobry.
Kamil dał znać Irkowi, że miał wypadek.
Stary, co ty? Ty o Stalingrad walczyłeś, czy coś?
Mimo że chłopak jest wciąż na niego zły o to, jak zachował się wobec Lucy, nie chce opuszczać przyjaciela w potrzebie.
No ale co, co, co się stało? No walczyłeś.
Wypadek miałem. Rozpieprzył mi się autobus parę kilometrów pod Krakowem. Nawet w necie pisali, wiesz?
Nie czytałem nic.
No.
Jak to się...
Ja to i tak miałem szczęście, bo cztery osoby nie żyją, a mnie tylko śledzione wycięli.
Co ku... Stary, to ty miałeś szczęście cholerne, powiem ci.
Pomożesz mi z tym, jakbyś, bo kurczę, nie...
Tak, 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 tak. Ty, spokojnie, delikatnie, delikatnie, tylko czekaj, lekko zegnij.
Ślęczy.
No. No, no wiem, że boli, kurde, ale jesteś facet. Dobra, dobra.
No ale dzisiaj wychodzę. Wychodzę, muszę iść tylko po wypis, po jakieś recepty. I do lekarza podejdziesz ze mną w ogóle, bo już na mnie czeka.
Tak. To rzeczy ci wezmę, co?
No to moje wszystko, jakbyś mógł, to...
Dobra. Spoko.
Dzięki, że przyjechałeś, stary, naprawdę, bo nie mam na kogo liczyć poza tobą.
Po tym, co Lucy zrobiłeś, no to się nie dziw, że, że nie masz przyjaciół w Krakowie.
Tak, tak, odpuść mi chociaż dzisiaj, wiem.
Oprócz mnie. Dobra, gdzie ten lekarz jest?
Tam.
Tam, dobra, no to idziemy. Ej, jakie koszty? Zaraz, zaraz, zaraz.
Spokojnie.
Ej, znaczy ubezpieczenie masz?
No nie mam, bo przecież studia rzuciłem, nie?
No kurde, panie, no zobacz, co tu jest. Widzisz te cyferki?
Ale tu jest pomyłka, prawda?
To jest pomyłka jakaś, prawda?
Albo jakiś żart.
Nie, proszę, nie, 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 proszę pana.
Ile?
Przygotowaliśmy szczegółowy kosztorys dla funduszu. Tam są wszystkie badania, które panu zrobiliśmy. osiemnaście dni pobytu w szpitalu, w tym na O J O M ie i na oddziale wewnętrznym, leki. Około stu czterdziestu punktów, czyli dwanaście tysięcy sześćset.
Dobrze. Tak, widzę, tylko że dwanaście tysięcy złotych.
To... Stary, to masz klasyk.
Bardzo mi przykro.
Ale robiliście mi tomografię.
Fundusz, klasyk, tak się zachowują.
Dwa razy. Po co?
Proszę pana, miał pan zagrożenie krwawienia, ratowaliśmy pana. Zresztą te badania są wliczone w procedurę.
Nikt tego ze mną nie ustalał, nikt mnie nie zapytał o zdanie. Ja nie mam mowy, ja nie mam nawet za co, nie, mo nie mogę za to zapłacić, nie ma mowy.
Proszę pana, trafił pan do nas nieprzytomny. Trudno, żeby to pan ustalał, jaki będzie przebieg leczenia.
Ale ja nie mam na to pieniędzy.
Bardzo mi przykro, będzie pan musiał zapłacić, inaczej zajmie się panem sąd i komornik. Takie są procedury. Z mojej strony to wszystko. Do widzenia.
No Irek, co ja mam zrobić? Jak mam...
Bardzo proszę się tutaj nie awanturować. Proszę wziąć recepty.
Dobra, chodź stary, idziemy stąd. Ja to wezmę już. Do widzenia, procedury ważne. Mhm.
Ja pierdzielę.
Dobra.
dwanaście tysięcy sześćset, jakaś masakra to jest, ja jeszcze wiszę hajs znajomym.
Ale kurde. Kamil, ty się urwałeś po prostu z choinki, no. Ty nie masz, nie robisz studiów w tym momencie, no to nie masz ubezpieczenia.
No.
To jest proste po prostu jak budowa cepa.
Tak, ale skąd miałem wiedzieć, że wypadek będę miał, co?
To kurde się ogarnij, no. Słuchaj, procedury są, jak ten pan powiedział, takie, a nie inne. I wiesz, i może jakaś tam jest szansa, że się odwołać, może, że ale to jest takie, wiesz, no...
A mnie napieprza wszystko, czekaj.
no.
Zostań w tym szpitalu ze dwie doby jeszcze.
Jasne, jasne, może jeszcze wrócę i im dopłacę co nieco, świetny pomysł. No, że już po prostu jedźmy do ciebie i daj mi spokój, nie mam na to siły.
Co, co, jeszcze raz, jeszcze raz, gdzie jedźmy?
Chyba nie do mojego tatuśka, nie?
No nie do twojego tatuśka, ale sobie wybij z głowy, stary, że ty u mnie będziesz kimał.
No co ty, Irek?
No co ty, Irek, co ty, Irek? Pamiętasz, co ty, Irek, co ty zrobiłeś Lucy? Co ty, Irek, teraz mi Irkujesz?
No ale spójrz na mnie, widzisz, jak ja wyglądam? Nie mam dokąd pójść, nie mam na hostel, chyba mnie tak nie zostawisz, może mi pomóż po prostu. Proszę cię.
Słuchaj, ja cię mogę podwieźć, gdzie ci się żywnie podoba, wiesz? Co, nie, nie podwozić cię nigdzie.
Daj mi to po prostu.
No to dobrze, no nie chcę, żebym cię podwiózł. Do widzenia w takim razie. Wiecie co, męska przyjaźń to jest męska przyjaźń. To jest coś, co jest na zawsze. Ale nawet ona ma swoje granice i jak ktoś się raz okaże palantem, no to się nie pomaga <laughs> drugi raz palantowi. No szanujmy się, to przecież, kurczę, to jest nie, nie do pomyślenia. I zapamiętajcie moją, moją zasadę w tym momencie. Nie pomagamy drugi raz palantom. To mówiłem ja, wasz ekspert Irek.
Justyna i Marek są naszymi głównymi bohaterami.
Mela prowadzi warsztaty filmowe w ośrodku socjoterapii.
Spotykają się na rynku. Jak myślicie, w jakich okolicznościach?
Jest bardzo podekscytowana, bo
Może niech zapytam o godzinę?
Do dupy, lepiej niech on jedzie na rowerze, a ona mu wpadnie pod koła.
nastolatki tym razem chętnie współpracują.
O, super.
Coś mi ominęło?
Nic ciekawego.
Ustalaliśmy sytuację, wybieraliśmy bohaterów.
Tak, i Justyna i Marek są naszymi głównymi bohaterami.
Zajebiście.
Ich historia rozpoczyna się od wypadku na rowerze. Jak myślicie, co powinno zdarzyć się później?
Może wjechał w nią i rozwalił jej drugiego smartfona?
Pogięło cię. Skąd laska, która ma ojca pijaka, może mieć smartfona?
No właśnie, i o to mi chodziło. Musicie pamiętać, kim są nasi bohaterowie. Ich zachowania nie mogą być sprzeczne z tym, kim są.
Może przygruchała sobie jakiegoś starucha i płaci jej za seks.
Ale ustaliliśmy, że Justyna to pozytywna bohaterka. Przepraszam, już wyciszę. Yy, Okej, yy, na czym skończyliśmy? Aha, że Justyna to pozytywna bohaterka, więc nie powinna mieć sponsora.
Pewnie jest jakaś nieogarnięta.
Nie no, normalna laska. Tylko ma Saigon w chałupie. Nie to, co ten Marek, co w nią wjechał rowerem.
Co?
Co się stało? Cała czerwona się pani zrobiła.
Yy, słuchajcie, przemyślcie dalszy bieg historii, ja zaraz do was wrócę.
Mela, co się stało?
Mela jest zaskoczona i oburzona es em esami, które dostaje od Bruna. Spodziewała się, że chłopak będzie ją czarował jak dotychczas, ale wiadomości od niego wskazują na coś innego.
Cicho, przestańcie! Pogięło was do reszty? Ciebie? Co to w ogóle ma być?
Ale co?
Jak to co? Uderz głupiego, bo nie rozumiem.
Ale nie rozumiem, o co ci chodzi.
Lubisz wiązać? Lubisz na ostro? A co może jeszcze lubisz bić i podawać pigułki gwałtu?
Co? Mela, uspokój się, co ty w ogóle bredzisz?
Co ja bredzę? A co ty do mnie wysyłasz, ty popaprańcu cholerny, ty zboczeńcu!
Ej, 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 uspokój się, kobieto. Nic nie wypisuję.
A to?
Czekaj.
Grajcie beze mnie. Ktoś mi telefon ukradł.
Co?
Ktoś mi telefon ukradł, rozumiesz?
Ale to, to nie ty do mnie piszesz?
Ja bym tak do nikogo nie pisał, szczególnie do ciebie. Ile my się znamy? Jestem żadnym zboczeńcem, chodź! Kto ma mój telefon?
Oni ci go zabrali, trzymaj.
Nie, nie pomogę.
Znacie regulamin? Wiesz, że taka rzecz może wylecieć?
No, dlatego go nie ukradliśmy, chcieliśmy tylko pożyczyć.
Chcieliśmy zrobić pani Melanii przyjemność.
No a, no, a panu pomóc, no bo jak dalej pan będzie taki niedociumany, to nigdy jej pan do łóżka nie zaciągnie.
Ważne słowa.
A tak to niech pan patrzy, tak się napaliła, że od razu do pana przyleciała. Było coś?
Wiecie co, mam was dość! Jesteście okropni! Co ja wam takiego zrobiłam? Od samego początku chciałam wam dać z siebie coś fajnego.
A, to nie zakumaliśmy, chciała nam dać pani siebie. To ja chcę pierwszy.
Wiecie co, jesteście...
O,
Jeszcze pogadamy.
Jesteście po prostu żałośni.
Idę do dyrektorki, zgłoszę to, oni są beznadziejni.
Ale uspokój się. To są tylko jakieś dziecinne żarty. Nie pamiętasz, co robiłaś w liceum?
Nie byłam taka obleśna.
Ej, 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 a to nie ty chciałaś wypuścić swój brzuch jakiejś bezpłodnej parze?
Przestań, to był jakiś głupkowaty pomysł.
Ej, słuchaj, nie gotuj się tak, okej? Ja już mam pomysł, jak się na nich zemścić.
Ale Bruno, ja nie chcę się zniżać do ich poziomu.
Ale słuchaj, musimy coś zrobić, żeby cię zaczęli szanować. Odkąd ty jesteś, tylko się z ciebie śmieją.
Wiem.
No, dlatego nic się nie martw, wracaj na zajęcia, ja się wszystkim, ja wszystko zajmę.
Nie, Bruno, daj spokój. Ja nie chcę się bawić w jakąś dziecinną zemstę.
Ale Mela, dobra, nic się nie martw, okej?
Ale nic nie rób.
Dobra, dobra, nic nie zrobię.
Lucy jest bardzo szczęśliwa z Arkiem Brzozowskim. Dziewczyna cieszy się, że są razem, a Arek chce być ojcem dla jej dziecka.
Ale ja muszę lecieć na zajęcia, więc uciekaj.
Nie ma pojęcia, że prawdziwy ojciec wrócił i znów może namieszać w jej życiu.
Dobra, to idę.
No nie, poczekaj. <laughs> Chodź tu do mnie.
Cześć, gołąbki.
Hej.
Cześć.
Cześć.
Co tam, Iryś?
No wiesz co, właśnie na wykładzik zmierzamy. Lucy też chyba się wybierasz, nie?
Nie, ona zostaje ze mną.
Nieprawda, idę.
Ja coś ważnego muszę ci powiedzieć, także na tym wykładzie. Ja wiem, ja wiem, że
O, przykro mi, no nie wiem, nie wiem. <laughs> Dobra.
Dobra, mm, muszę lecieć.
ciężkie rozłąki.
Czwartej będę.
Okej, pa.
Pa, trzymaj się.
Na razie, cześć.
Lucy, kocham cię.
Ty słuchaj, to te hormony ciążowe, że taka jesteś spełniona, czy Arek?
Iruś, od kiedy jestem z Arkiem, to jestem prze, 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 przeszczęśliwa. No ale dobra, o czym chciałeś ze mną pogadać?
Słuchaj, ci, Lucy, nie chcę psuć dnia,
Spokojnie, nie zepsujesz mi, bo od kiedy jestem z Arkiem, to po prostu świat wydaje mi się cudowny.
ale Lucy, Kamil wrócił do Krakowa.
Niech to szlag. Mam nadzieję, że nie będzie się chciał ze mną spotkać, kiedy wrócił.
Już ze dwa tygodnie temu w szpitalu siedział.
Coś mu jest?
Wiesz co, nie no. Dzisiaj wyszedł, wszystko okej.
Mam nadzieję, że go nie spotkam, nawet przypadkiem.
Lucy? Cześć. Co
Dzień
Dzień dobry.
się dzieje?
dobry. Nie, wszystko dobrze.
Ale coś źle się czujesz?
Nie, nie, nie. Mm.
No,
Wiedział pan, że Kamil wrócił?
Co, co takiego?
No tak, no tak, tak, jest w Krakowie, ale, ale ma problemy duże.
Kamil wrócił?
Po prostu miał wypadek, nie ma się gdzie podziać, a musi zapłacić kupę kasy za leczenie.
Jaki wypadek? Gdzie?
No, autokar się rozwalił pod Krakowem i Kamila nieprzytomnego przewieziono do szpitala i miał operację.
No jaką operację?
No, no wie pan co, dokładnie nie wiem, co się stało. Podobno mu usunęli śledzionę. Ale nie, no proszę się nie martwić, spokojnie. Ja dzisiaj go widziałem. No, jest naprawdę okej. On o własnych siłach wstał i wyszedł ze szpitala spokojnie.
Zatrzymał się u ciebie?
Wie pan co, no ja, ja przepraszam, ale po tym, co zrobił Lucy, to, to po prostu brutalnie mówiąc ma przesrane i nie, ja nie mogę pomóc. Może ja numer dam do niego, co?
Nie, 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 nie szukaj. Jeśli ma problem, to powinien sam do mnie zadzwonić. Może to dobry moment, żeby mój syn wreszcie nauczył się odpowiedzialności.
Skończyły się warsztaty prowadzone przez Melę. Bruno wpadł na pomysł, że da nauczkę dzieciakom, które robiły dowcipy Meli.
Na chwilę ci na głowę wejdą, muszą znać swoje miejsce. Nie stójcie tak, tylko będziesz na kible!
Ej, zostaw go! Ej!
Będziesz, rozumiesz? My!
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
No bo pan Bruno i pani Melania każą nam czyścić kible.
Proszę w tej chwili stąd wyjść. Proszę stąd wyjść. Proszę mi natychmiast powiedzieć, co tu się dzieje.
Dobra, to moja wina. Mela próbowała nas powstrzymać. Ukradli mi telefon, mnie wkurzyli, tak? Bo wysłali do Meli jakieś obleśne es em esy. Chciałem dać im nauczkę, a Mela próbowała nas powstrzymać.
Ja tłumaczyłam Brunowi, że to nie jest sposób, żeby dzieciaki się czegokolwiek nauczyły.
Dobrze, chłopcy, idźcie do sali. Na temat kradzieży telefonu porozmawiamy później.
Pani dyrektor, no nic się nie stało. Chcieliśmy ich tylko porządku nauczyć.
Jak to nic się nie stało? No ileż wy macie lat? To, to jest odpowiedzialne zachowanie do trudnej młodzieży?
Dobra, dobra, przygięliśmy, tak? Ale Mela naprawdę nie ma nic wspólnego. Chciała nas powstrzymać.
No niestety, przykro mi, panowie. W tej sytuacji muszę podziękować wam za, za współpracę. Ja nie mogę wam powierzyć młodzieży. Pani jako jedyna jeszcze zachowała zdrowy rozsądek. Pani jeszcze dam szansę.
Dziękuję, bardzo mi zależy. Pani, ja mam misję i zobaczy pani, że oni wygrają ten konkurs.
Dobrze, dobrze. Porozmawiamy później. Porozmawiamy później.
Mela, jaką ty masz misję? Mają cię gdzieś, rozumiesz?
Przekonasz się jeszcze. Kochani moi, a więc tak, o mało nie straciłam pracy, ale na szczęście dostałam kolejną szansę. Może na razie nie jestem ważna dla tych dzieciaków, ale one dla mnie na pewno. To dzięki nim czuję się, od, że odbijam od dna i robię coś naprawdę ważnego. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. A tak, by the way, wiecie może, co mógł mieć na myśli Irek, nagrywając mi tego dziwnego bloga o męskiej przyjaźni i o palantach? Jak myślicie, o kogo mu chodziło?
Kamil nie ma się gdzie podziać. Dawni przyjaciele nie chcą go widzieć. Dumnemu chłopakowi trudno poprosić rodziców o pomoc, jednak widzi, że nie ma już innego wyjścia.
Cześć. Cześć. Dobrze wyglądasz.
Chciałbym powiedzieć to samo o tobie, ale jak widać, dorosłe życie ci nie służy.
Oczywiście. Oczywiście musisz ironizować, to ci sprawia jakąś satysfakcję, czy co?
Nie unoś się. Po prostu stwierdzam fakty.
Ale ja wiem, jakie są fakty. I wiem, jaka jest moja sytuacja i naprawdę nie chcę cię prosić o pomoc, ale nie mam wyboru. No więc sytuacja jest taka, że miałem wypadek i byłem w szpitalu i miałem operację. I muszę zapłacić za leczenie.
Oczywiście musisz.
I nie mam też gdzie się zatrzymać, nie mam na hotel, a znajomi...
Nie chcą cię znać, wiem.
No właśnie. Rozmawiałem już z mamą, ale powiedziała, że najpierw muszę spotkać się z tobą.
Czego ode mnie oczekujesz?
No... Pomóż mi.
Wszystko zależy od ciebie.
To znaczy?
Musisz udowodnić, że potrafisz żyć odpowiedzialnie i dojrzale.
Zamierzam.
Zamieszkasz w domu, wrócisz na studia i zaopiekujesz się dzieckiem, które spłodziłeś. Tylko na takich warunkach ci pomogę. Synu.
Cześć wam. Jak pewnie wiecie, jestem w Krakowie. Pewnie niedługo się spotkamy, więc chciałem was wszystkich przeprosić. Wiem, że zachowałem się nieodpowiednio. Przede wszystkim chciałem przeprosić ciebie, Lucy. Mam nadzieję, że mi wybaczysz, bo niedługo będziemy mieli razem dziecko i jakoś musimy się dogadać. To do zobaczenia.
Ty skuter Irka?
No i Irek tego nie zrobił. Takiego, ale słuchaj mnie, on tego przysięgam nie zrobił. No, co my ci... Co ty robisz, człowieku? Popieprzyło cię? Co ty się... Ja pier... Mówisz, co to za białe gówno? Co to jest za białe gówno na moim czarnym skuterze? Ja pier...
Mówił, że...
Nie!
Umówił się z Moniką.
No i szmaciarzu, Jezus, dlaczego on prowokuje, stary, do niczego nie doszło, no.
To widział.
Oskar, dawaj jakąś szmatę, jakiś kuźwa, nie wiem co, wodę, no.
Zero litości dla zdrajcy.
Wyp***aj stąd, ja... Co to jest?
Ej, uważaj na te tłumy ludzi. Trochę tu łatwiej się zgubić. Jak myślisz, że wkręcisz kanara, że nie wiedziałaś, to przestań się łudzić. Ale nie martw się, już zaraz piątek. Znowu wrócisz do domu z zablokowanym kontem. Dzięki Bogu za zniżki, bo i tak zgubiłaś portfel, a to dopiero początek. Ile było planów, by rozpocząć już do dorosłe życie.
dziewiętnaście plus.